Aha, to cześć.
Początek kurwa gry, dziękuję, cześć.
Ej, kto zginął?
We're live?
Ej, wychodzi na to, że Manoyek
Kto zabił Ignacego?
Nie zabił.
zabija ludzi, jest winny.
Jest, Manoyek jest detektywem.
Trzeba go natychmiast
Halo, halo, halo.
O! Who's shooting me? Bloody pies?
Proszę, przepraszam.
You dog!
Ja nie strzelałem w nikogo jeszcze.
Ty psie.
Uuu.
Jeszcze...
Słyszałem jakieś strzały. Też.
Słychać strzału 1-10.
Ktoś mnie poszczelił. Ktoś mnie poszczelił.
No to nieźle.
Ja byłem, jestem ten niewinny.
Na pewno to nie był Skajek.
A gdzie jest jakiś wstęp, że
Aha!
Co?
tutaj...
Był
O,
Kto zabił mnie? Nikt mnie nie
to
widzę cię,
zabił.
zwyk... A jak się nazywa ta planeta może?
diabeł, tu.
Nie pamiętam. Czekaj, to było... Dobra, to była mapa z Jedi Outcasta, ale co tam było, to nie pamiętam.
Dobra, jesteśmy...
Ej, wiecie, że jest broń taka jak S, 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 C, P, K, J i się przełożyła na T?
Dobra. Planeta Outcast.
Tak?
Tak?
Co?
No.
Kota mamy?
Mamy kota.
A to było podmienione coś, nie?
O, fajnie.
No.
Ta broń.
Tak? A zamiast czego?
No nie.
Nie wiem, czy zamiast czegoś jest w ogóle. Po prostu jest to, nie?
Jest.
Gdzie wy jesteście?
So nice.
Ignacy, gdzie jesteś?
Ja nie wiem. Gdzieś daleko, wysoko.
Ja się trochę martwię.
No nie.
O!
No cześć, diabeł.
Wysoko, ale boję się wychodzić, bo tu jest strzelają do ludzi.
Co tam masz w łapie?
A, czyli nie
Plaga?
To jest
zginąłeś.
Nie, żyję, żyję, żyję.
zwykła, patrz.
A, to dobrze, czekaj.
Ej, ale dobra, zastanówmy się,
Strzelałeś do mnie.
Nie, no coś ty.
jak się... To dobra, Ignacy, jak się nazywa ta planeta? Bo to musi...
Nie pamiętam, ja grałem w Outcastie tę mapę, ale jak ona się nazywała, to nie pamiętam.
No bo to musi być jakaś planeta starosowa. No musi być zwykły dzień na jakiejś planecie, no.
Tutaj się...
To planeta Pipirapu.
Możemy ją nazwać. Może to być stacja kosmiczna po prostu.
Może?
Witam. Co ty masz w łapkach?
Może.
Planeta Pipirapu, mówię wam, to jest
To jest właśnie kot.
Kota?
najgorsza planeta.
Tak, to jest kot właśnie.
Ej, znalazłem jakąś kartę.
Zobaczcie.
Bladii, weź nazwij, nie wiem, Coruscant czy coś i będzie dobrze.
Świetne.
A dobra, był to
O nie.
Croissant.
zwykły dzień na Coruscancie. Grupa terrorystów rozbiła się tutaj, żeby uzupełnić zapasy po długiej wyprawie po galaktyce. Niestety coś poszło nie tak.
Co poszło nie tak? Przepraszam bardzo.
To poszło nie tak.
Właśnie.
No właśnie, co poszło
Czy ktoś
No właśnie, co poszło nie tak?
nie tak?
zginął?
I
To mogło pójść nie tak.
Alien, ej, tam!
czemu grupa terrorystów?
Plaga jest snajperem! Coś widzę.
Czy to jest zwykła... O, widziałem, jak Alien zabija Bladiego.
Ja nie
Ignacy też
Tak,
zabijałem!
celuje w ludzi.
widziałem.
Ej, coś poszło nie tak!
Shotguna wziął.
Widziałem.
Znaczy, ja ogólnie, ja bym oskarżył Plagę, bo on stał
Shotguna.
Nie!
sobie za mną i ja straciłem HP.
Mówię ci, że Alien zabił Bladiego.
Co to za bronie leżą?
Alien zabił Bladiego.
Alien! Zabiłeś Bladiego?
Ale czemu, przyjaciele, czemu wy się już od razu oskarżacie, co?
Kajek, jestem za tobą jak coś. Nie!
Dokładnie.
Ja mam taki test zaufania.
Jestem za tobą.
No właśnie widzę, że jesteś za
Alien,
Tak?
mną.
zabiłeś Bladiego?
Nie. Ktoś
No i
Zabił go,
do strzelał.
Nie.
Ktoś rzucił Bladiego.
widziałem to.
Piotrek, nie kłam, dobrze.
No przecież
Masz shota?
Poleciał do góry.
stał obok niego, no.
Shota wezmę stąd, chyba.
Ja pierniczę.
Nie.
A, mam
Serio?
Ignacy, zapytam po raz 34.
shota. No.
Za każdym razem mnie zdradziłeś, ale zapytam, czy można ci ufać?
Oczywiście, że tak.
O Jezu.
Mogę nacisnąć teraz E, mogłem nacisnąć E i cię zrzucić, a nie zrobiłem tego wcale.
<clears throat>
No dobra, uznajmy, że...
Masz tu kota, czekaj.
A gdzie jest?
Podpowiem wam, windy też zabijają.
Wszyscy są.
O, a to dlatego nie wyszedłeś już, jak tam wszedłeś.
Ej, a statek też zabija.
To teraz już wiem dlaczego
Słucham?
Ten
przynajmniej.
Statek ponoć zabije.
statek, co tu lata, też zabija.
Tak ponoć jest. Ale trochę się boję przejść teraz tędy.
Dobra.
Nie, no poważnie. O.
Co tam chodzi? Skajek Hurt.
No, chuj.
Kurde. Chuj.
Kurde detal.
Ej, bo tam dwójka nie żyje.
No właśnie nie wiem, ktoś tu na dole nie żyje.
Ignacy, byłeś praktycznie świadkiem zbrodni.
Blad.
Byłem świadkiem zbrodni, żartujesz?
Ja byłem świadkiem zbrodni i krzyczałem o tym głośno.
Faktycznie tam leży piesiełe ciało.
No tak, i jeszcze tam dwa ciała leżą.
No normalnie.
Nikt mnie nie słuchał.
Co ty mówisz? Musimy się
Coś
No.
dostać jakoś na dół.
mi śmierdzi.
Ja myślę, że Skajek coś trochę śmierdzi.
Patrz, spróbujmy się dostać na dół. Tam Skajek coś śmierdzi chyba troszeczkę.
No, on coś śmierdzi.
Tam ktoś się kręci.
Skajek?
Ty, a może się nie umiłem?
Daj, mono.
Oje!
Uuu, dostał statkiem.
Koniec.
Serio, statek.
Ignacy!
Ignac?
I ja...
Jezus!
Alien, ty nie byłeś traitorem?
Nie wierzę,
Był.
Był.
Nie
Ignacy!
Zabił Bladiego.
Nie, no i naprawdę mi teraz serduszko mnie
spojrzałem akurat na to. Nie spojrzałem.
Najgorsza
strasznie
No
śmierć na
boli.
ja to widziałem, jak go trąca ten
świecie.
No ja zabiłem Aliena, bo widziałem, że się próbował kogoś tam wskrzesić czy coś, bo cały czas grzebał przy kimś.
samolot już. Przecież on go zabił.
Nie, nie próbowałem wskrzesić.
Drzewo.
Tak mnie
Ale
<laughs>
boli serduszko.
jestem zły, w końcu runda, a traitorem. Jezu, i tak źle.
Ignacy po prostu.
Tak się dać, jak frajer.
Tak mnie serduszko
Masakra.
O ja.
Statek.
boli.
No.
No już mi prawie uwierzyli.
A były znaki postawione, co nie ostrożnie proszę chodzić, bo niebezpiecznie.
Tak, a już mi prawie uwierzyli, a tu jest.
Ktoś tu nie zna przepisu ruchu
No.
Tak, nie spojrzałem.
gwiezdnego.
Statkowego.
Ruchu gwiezdnego, to
Żadnego w ogóle.
Dokładnie.
Tak bardzo mi smutno.
Ale przynajmniej nikogo nie
Spokojnie, mama.
Nie no, ja nikomu nie
zdradziłem.
No.
zaufam w
Ale to
Tak, to prawda.
Tak.
tym momencie.
Nie, bo nie miałeś okazji.
jak to mama, jak ci smutno, to weź sobie kotka, weź sobie pusię, poprzytulaj.
O kurde, ale tu się dostaje rany jakieś.
Ej, ale ja się tu boję ruszać teraz, bo tu każdy może mnie zabić.
Ja nie mam kotka. No tak, bo tu każdy ma snajperkę i każdy...
No właśnie, ja muszę się schować.
No.
Nikt nie ufa nikomu.
Wiecie co?
No bo wszyscy mnie zaraz
Powiem wam...
No właśnie, na to to chyba polega.
pozabijają.
A, to jest drabinka. A, zjebałem. No dobra, ale mam full HP, dobrze, tyle chociaż dobrego.
Jestem inocentem, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Dobra, ja również jestem bardzo niewinny.
O, Izak Pusia.
<laughs> Izak Pusia?
To?
Ej, ale nie zabijaj mnie teraz.
Pusię znalazłem.
Pusia znalazłeś?
Nie, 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 ja jestem niewinny.
Pusia! Gdzie byłaś, Pusiu?
Na pewno?
Tak.
O, cześć, mano.
Zabijaj mnie, bo ja
Miau.
Hej, Plaga.
nie chcę umierać tak szybko.
Mówię, że cię nie zabiję, <laughs> jestem
Zostaniemy snajperami?
Sojusz?
niewinny.
Chodź, sojusz.
Dobra.
Ten.
Chodź tutaj, sobie staniemy na górze.
Co to jest? O, Skajek,
Sojusz piętra
Ty jesteś
dzień dobry.
najwyższego.
Możesz mi zaufać, Bladii.
Czemu tak
Myślałem, że to jest Paweł.
O nie, Pusia!
latasz w powietrzu, tak
No bo
Spadła z mostu.
Skajek? Nie wiem.
jestem detektywem, to mogę.
Nie latam.
A, tak,
<laughs>
Jestem detektywem, to mogę, no
nie wiem, w sensie w mojej perspektywie latasz.
Nie wiem,
Co tam się dzieje?
pewnie.
ale ja nie latam.
O nie, zobaczcie, Bladii tu lata.
Normalnie.
Bladii, jak chcesz, będę cię chronił własną piersią.
O, cześć, Bladii.
Dobra, proszę
Ale to zabrzmiało.
Bladii, daj jakąś sprawdzarkę, żebym był oczyszczony z zarzutu.
mnie ochronić.
Ej, ja idę po Pusię jak coś, także
Mnie sprawdź.
Kto się bawi sprawdzarką?
proszę mnie osłaniać.
Sprawdzarka jest dla frajerów, proszę takich rzeczy nie bawić.
Cześć.
Ej, ej, ej. Zdradzanie przyjaciół jest dla frajerów.
Co ty? To jest najfajniejsza zabawa na
<laughs>
O!
świecie.
Nieźle.
A wpadanie pod statek tym bardziej.
Powiedz mi, w jaki tryb gry grasz?
No.
Jestem frajerem i wszystkich sprawdzam, czy Trouble in Terrorist Town, powiedz mi?
A to nie Minecraft?
Nie, to
O!
No nie, chyba.
nie.
Ajajaj.
No distripe.
Nie, chodzi o to, że trzeba się zdradzać tutaj i nawet jeżeli nie jesteś terrorystem,
Ale w SCP na przykład nie trzeba. A robisz to zawsze.
Ale zdaje mi się, mnie
Chłopaki,
ale...
obserwujesz.
ja mam koleżeńską prośbę ogólnie,
Nie, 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 ja byłem na pulpicie chwilkę.
No.
Tak?
bo mi gdzieś Pusia zniknęła. Spadła z
Tak?
Ciszałem Manojka.
mostu i nie mogę znaleźć Pusi.
Pusia twoja?
Widział ktoś Pusię może?
No ja się porozglądam za nią.
Nie mam pojęcia, ale ja się boję tutaj.
Jakby ktoś znalazł Pusię, to poproszę o sygnał, prawda?
Jakby co, to na górze jest snajper plaga i coś knuje tutaj.
Ignacy, do nas idzie plaga. Gdzie ty jesteś, Plaga?
A, są dwaj
Nie, ja jestem z Manojkiem
Ja jestem z
snajperzy.
razem tu. I z
plagą, ale idzie do
Plaga z
Bladim.
nas Ignacy i trochę
Manojkiem tutaj knują coś.
Zaraz po nich pójdzie.
Ej, Bladii, ty tam przeskoczyłeś?
mnie to martwi. Tak, ja
Czekaj, a może śmieszne...
Tak, ja
stamtąd
Ale
przeskoczyłem tam.
przeskoczyłem.
to wiesz, co będzie śmieszne?
Ja się boję.
Ej, czemu plaga chcesz tu
Ej, diabeł,
Ja się tam
No.
przeskoczyć?
respię zawsze.
masz śmieszne granaty?
Posiadam.
Ja mam.
A to chodź im rzucimy, zobacz, jak będzie śmiesznie. Są nawet tam...
Patrz, jak śmieszny granat.
Nie trafiłem.
Oto są śmieszne granaty, czekaj.
<laughs>
Zaraz się okaże, co się wydarzy.
Woo!
O, dobra, przeżył. Nic się nie wydarzyło.
Śmieszne.
Rzuciłeś diabeł?
Tak, ale nie trafiłem.
Dobra. Ja coś tutaj czuję, że ktoś z was jest podejrzany.
A.
Plaga na przykład bardzo podejrzanie się zachowuje, bo...
Ty zawsze mnie podejrzewasz.
Nie, nie, Plaga myślę, że jest czysty, ale Ignacy namawia do złego.
Nie, właśnie bardzo rzadko. Właśnie nie. Zobaczcie,
Ja tu byłem z
Dlaczego? Zawsze miałem
że Plaga ucieka z
Manojkiem cały czas.
No, śmieszny granat.
miejsca zbrodni.
Nikt nie zginął.
No.
Jeszcze
Plaga
Wszyscy żyją.
granaty.
ucieka z miejsca zbrodni.
Wszyscy żyją, jak
Przepraszam, przepraszam,
A
Jakiego
ja tu
ktoś
na razie.
miejsca
poszedłem.
już nie żyje?
zbrodni?
Nie żyje?
Jak wszyscy żyją.
No.
Wszyscy żyją na razie.
Ale jest...
Ej, a gdzie jest Alien? Bo ja nie
Ja
A gdzie się
słyszałem
biegam na
No,
go.
środku mapy.
wyalienowany jak zwykle, no.
Co ty?
Nie, ja biegam na środku mapy, nikogo nie widzę, szukam was.
Mam disco.
Tam coś wybuchło, wiecie, jakaś chyba
Cześć.
Ej, Mano, pokazać ci sztuczkę?
bomba.
Nie, no i ja cię zabiję, jak mi pokażesz tą sztuczkę.
O nie, Plaga chce znowu kogoś zabić. Tylko nie
O nie.
Ty jak zawsze mnie
to.
Plaga kontratakuje.
oskarżasz.
<laughs>
Ja jestem
Tu leżą
Plaga nie zabija nikogo.
grzeczny dzisiaj.
smokowe granaty jeszcze są, a tu na dole biega Skajek.
Coś mi,
Ej, Plaga...
Patrz, rzucę ci granat.
Ignacy, się nie podoba twoje
Ale patrzcie.
Nie rzucaj tu granatu.
tutaj
Ale
To jest
podjudzanie do...
Skajek się trochę tak boi.
disco tylko.
Alien, ja zawsze
No i ja...
A
podjudzam przecież.
Dobra, dobra.
nie, to Alien się chowa za ścianką.
No gdzie się chowa?
Gdzie jest Pusia?
Jestem przed wami.
A, Alien jest tutaj.
Ale schowałeś się za tym.
O.
Nic się nie chowałem.
No.
Za szybą się chowałeś. Co się nie chowałeś?
Kurde, dlaczego?
Nawet statki
Się
Siemka.
tutaj ten latają.
chowałeś.
Witam.
Dobra, idę stąd. Tu jesteś.
Ja się trzymam tu.
Na razie, poczekaj.
No ja!
No! Uuu, samolot!
Ktoś dostał? Ktoś dostał?
<laughs>
Byłem
Czy została...
Tak, jest taki obok Manojka, tak.
niewinny.
Nie chcę nic mówić.
Ojej.
Zapomniałem, że tam jest ten.
Diabeł i Manoyek byli razem, a teraz Manoyek nie żyje. To chyba
No bo Manojka pieprzył auto.
Au! Au, au, au!
nieprawda. Ty go wrzuciłeś.
No nie wcale.
Kto strzela?
Diabeł! O nie,
Kto strzela?
Co?
idę po ciebie.
Wrzucił go pod auto.
Diabeł?
Strzeliłeś do mnie.
Nie strzelałem!
Widziałem to.
Ej, w ogóle ktokolwiek żyje, ktokolwiek nie zginął, w sensie jeszcze ktoś zginął?
Jakie chamstwo.
Ja żyję cały czas.
Ktoś pruł we mnie.
Żyje.
No patrz, no!
Oj, Skajek żyje?
Żyje.
Ej, jakaś strzelanina! Alien strzela do kogoś!
Alien, Alien, nie strzelaj do mnie, ja pierdykaj, ej, sprawdźmy go!
Alien, dlaczego strzelasz?
Sprawdźmy Aliena.
Alien nie żyje już, sprawdźcie Aliena.
Sprawdzaj go.
Zobacz Aliena, kim był, bo zaczął strzelać do mnie nagle.
Do mnie tak samo.
Nie.
Do ty.
Proszę, proszę sprawdzić Aliena, panie Ignacy, byłeś w pobliżu.
Weź zobacz, Ignacy.
Ja byłem na dole.
Wow. Nieprawda, widziałem, że byłeś w pobliżu.
Sprawdzili go?
Coś Ignacy knuje teraz.
Ja już jestem na dole.
Nie, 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 bo on zaczął do nas strzelać, to zaczęliśmy do niego.
No ziom.
Na pewno.
No.
Bladii, ja jestem tu cały czas.
No właśnie, dlatego to jest podejrzany.
Detektywie, zrób coś z tym.
No co
Proszę mi Plaga nie
A ty jesteś Bloody
jest pod...
zabijać.
detektywem?
Już bym cię mógł zabić, jakbym chciał.
Kto jest detektywem?
Ej, ja się boję tu przechodzić, dobra, niech przeleci auto.
Ja jestem detektywem, ale boję się, bo Plaga tu na mnie się czai cały czas i to
Poszło.
To weź ten.
No to
mnie przeraża.
Nie czaję się wcale.
tak, dobrze, że masz takich kumpli godnych zaufania tam.
Ja tu po prostu jestem.
No. Plaga, może zmień miejscówkę, bo to mi się bardzo nie podoba, że tu się czaisz na mnie cały czas.
Może ty zmień, jak się mnie boisz.
<laughs> Jakie mind gamesy.
Plaga!
No.
To było ostrzeżenie.
No, ty zmień.
<laughs> Nie, ty zmień.
I love you.
Ej, Plaga do mnie chyba celuje z jakiejś
Z czego?
Z dupy, patrz, plecami do ciebie
snajperki.
Uuu.
stoję. Wcale...
Diabeł, idź sprawdź Plagę szybciutko.
O, idzie do mnie diabeł tak zwany, cześć, to ja.
Gdzie jest? A tu jest. No jest plaga.
Stoję tu za szybą, żeby mnie nie zabił drań.
Czekaj, zobaczę, jaką ma broń.
Ej, moment, Ignacy nie żyje?
Ma skauta.
Nie, żyję.
Zwykła snajperka.
Dobra.
Dlaczego miałbym nie żyć?
No nie wiem.
A Skajek żyje? Skajek?
A sprawdził, czy Skajek żyje?
Żyje.
A Aliena ci sprawdził?
Skajek żyje? A gdzie ty jesteś? Ej, ty, Skajek, czekaj, czekaj, czekaj.
Au.
Za cicho coś siedzisz, mordeczko.
Ale no ja siedzę cicho po prostu.
Ale mi coś śmierdzisz tutaj.
Bladii, diabeł jest ranny.
Tak?
No jestem, bo do mnie strzelał alien.
Diabeł, czemu jesteś ranny?
Elo, plaga, widzę cię.
Kolega też jest ranny.
No bo strzelał do nas
Ja jestem ranny od aliena, no
Bo
alien, mówiliśmy
mówiłem wam.
cicho siedzę, to od razu coś muszę ten.
ci. Dlatego go
Tutaj na
Moment, coś
zabiliśmy.
dole leży
tu nie gra.
Tak.
ciało
Ej, w sumie diabeł i Ignacy są podejrzani tacy strasznie, co nie?
Manojka.
Ja pierdykam.
Bladii, daj mi się tam schować.
Ale bladii to pusiak w tej rundzie, no nie podoba mi się to.
No nie, ej, don't shoot me!
No.
6 KP mam, alo! Plaga, nie strzelaj!
Ja to nie ja strzelam przecież, tylko
To czemu mam
Plaga, nie
bladii.
6 KP?
strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj
Bo to bladii
Dobrze,
diabeła.
strzela.
dalej. I Plaga i ten, diabeł Ignacy są podejrzani, tak, to prawda.
No. Poczekaj, kogo my jeszcze mamy? No diabeł jest... Diabeł coś knuje, kurczę.
Na pewno.
Nic nie knuję, no halo!
Zobaczcie na tego pieska.
Let me live!
Ej, wyleczył się, diabeł jest zdrajcą, wyleczył się.
Okej.
Diabeł jest zdrajcą, 100%.
Morduj go, dobra, morduj go, morduj.
O nie.
No nieźle.
Dobra, to macie go?
O nie.
Nie, żyje.
Żyje? Czekaj, zaraz go capniemy.
Tak, diabeł 100% zdrajca, proszę go zastrzelić natychmiast.
Zaraz go capniemy. O, Alien był innocent, popatrz.
Oj, strzela do mnie. Mocno oberwałem.
Nie strzelam nigdy w życiu, kurwa, do nikogo nie
Pewnie, że tak.
Gdzie go macie?
strzelałem.
Weź go, bladii.
Diabeł strzela. Diabeł strzela, proszę
Ała, ała!
Tam jest.
go zabić.
Czekaj.
Don't shoot, kur...
Macie go?
Dobra, diabeł nie żyje.
Idę go sprawdzę.
A, cześć.
Tak, mamy go.
No, też podejdę.
Dla pewności go sprawdzę, nie to, że się wyleczył, nie? Mówiłem, że to jest zdrajca?
No jednak, kurczę, widzisz, po co ci było się leczyć?
Ajajaj.
Już sprawdzam.
Panie zdrajco.
Cześć kolego, fajną masz broń.
O, jest. Tak, traitor. Mhm.
Ej, tylko teraz, nie
Mamy gościa.
To wiesz, co ja zrobię?
chcę ci nic mówić, Plagus, ale tylko Ignacy został.
No. A.
Ja nie wierzę.
Yes!
Ja myślałem, że Skajek żyje.
Oh my god. To, że Ignacy jest, to było tak oczywiste.
Życiu.
A może tylko za światów to tak wygląda.
Cichutko, cicho, cicho. Ła, ła, ła.
Co to było? Nie trafione? No niewiarygodne.
Trafiłeś, trafiłeś.
Gdzieś poszedł, panie piesele.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Gdzie on mógł pójść?
Nigdy nie znajdziesz.
Nigdy cię nie znajdę?
Tak, to się nie uda chyba. Kurde. <laughs> Mam problemik mały.
No, maluteńki troszeczkę.
No, troszeczkę.
Ale taki ci ty ci.
Co się tu dzieje, co? Halo?
Czy ja dobrze widzę na radarze, gdzie ty jesteś, bladii?
Tak.
Jesteś tam na górze?
<laughs> Tak. Jestem tam właśnie.
Jest jakaś szansa, żeby cię dojechać? A, mam już chyba pomysł, jak cię dojadę. Tylko, a, nie mogę tu już wejść.
O kurde!
Co? Nie!
Ja cię
Tak blisko!
Oh yeah!
kręcę! Ja cię
Jezus!
Oj, who's that boy, Ignacy?
kręcę, ale...
Dziękuję!
Jejku!
Ajajaj, zrobił to tak ranny, tak blisko,
Dziękuję! Wyjaśniony. Dziękuję serdecznie.
Ja
Pięknie,
kurde.
chciałem...
No nieźle.
pięknie.
Ciało diabeła chciałem zrzucić i mnie popchnął, nie?
No popatrz.
No popatrz.
Ja was
No.
No ja, kurde, nie chciałem się leczyć, ale
nienawidzę.
Tak.
musiałem, no nie miałem wyboru, bo inaczej bym przepadł.
No, ale długo, strasznie długo zwlekał Ignacy i diabeł, żeby coś zacząć
No nieźle.
Mhm.
działać, ale się zachował.
Chciałem jeszcze zabić wam diabeła na oczach, żebyście nie uwierzyli na.
Nie no, z Alienem już działali nieźle.
Ty Judaszu wstrętny, jeszcze żeś się przyznał.
Jakim alienem? Halo?
No, że
Też mogłeś
No oczywiście, że
cię
siedzieć
Wyleczyłby się.
to zrobił.
strzelali do ciebie przecież.
cicho, wtedy bym ci poufał, zaufał.
A, o co chodzi?
Ale na tym to polega, potem cię wskrzesił przecież.
Jezus, Alien, spokojnie.
Ale...
Myślałem, że mnie tu oczernia.
A, ej, nie, to jest smart guy, to przepraszam, przepraszam.
Nigdy bym cię tutaj nie...
Dobra, kolejny zwykły dzień. Mam pomysł, pobawmy się może w sprawdzarkę. Skajek do sprawdzarki.
No Jezu.
Widzisz, dlatego ty jesteś, Ignacy, profesjonalnym zdrajcą.
Sprawdzarka.
O Jezu.
Ja nie chcę iść do sprawdzarki.
Ja też nie pójdę do sprawdzarki nigdy.
Ja też nie chcę.
Nienawiść do sprawdzarki, tak zostałem wychowany.
Nieprawda, nie macie wyboru. No.
<laughs>
<laughs>
Nie przyznaję sprzeciwu. Skajek, przyjdź tu natychmiast do sprawdzarki.
O, drabina.
A kto jest? Właśnie nie wiem, kto jest detektywem w ogóle, ej.
Nie, to co ja do sprawdzarki?
A, no.
Nikt jeszcze nie jest.
A.
No.
No
O, jestem sobie.
To został detektywem.
Bo nikt nie chce.
to właśnie, to ja będę tutaj zapraszał do sprawdzarki, jak będę chciał.
No jak ja mogę? I ja mogę być twoim kumplem, chcesz?
Alien?
Tak?
No dobra.
Manoyek? Manoyek, nie chcesz iść do sprawdzarki?
Będziemy kolegami? No to fajnie.
To jest podejrzane.
Gdzie jest w ogóle sprawdzarka?
Ale ja jestem detektywem, ziomek.
No, na środku. Na środku, środku.
Bo.
<laughs> Detektyw nie chce pójść do sprawdzarki?
No. Aha, detektyw.
Co on sobie myśli?
Podejrzany.
To ci się udało
Tu jestem,
Co on sobie myśli?
Co tu się stało?
Mano.
No to super.
Tym razem masz szczęście.
Fajnie, nie?
Następnym razem nie będzie tak miło.
No super, cieszę się.
No.
Czekaj, poczekam, aż auto przejedzie, bo nie wiem.
O, słyszę strzały.
Dobra, to ja zrobię teraz rundę na Bladiego,
Tam są
Co, już nie
Wreszcie jakaś
będę siedział w
sprawdzamy?
broń.
ukryciu.
Oho. Bladii na mnie
Nie chcecie mnie
Jest.
patrzy.
sprawdzić?
Ja bym wszystkich sprawdził,
Coś tu jest nie tak.
Halo.
jeśli się da.
Podejrzany.
Ktoś się strzela.
Alien, ale tak się rozumiem, że dajesz, jesteś taki łatwy do sprawdzania, tak?
No tak.
<laughs> Jest łatwy do sprawdzenia.
A, okej. Okej, dobra. No ja bym się tak nie
Nie mam nic do ukrycia.
O, się wystraszyłem windy, ja pierdykam.
dawał. Ja bym się tak nie dawał na przykład.
Ej, winda nie zabija.
O, elo, mano.
No halo.
Nie no,
Nie no,
Cześć,
Zabija.
zgniecie może, jak po nią podejdziesz.
zabija, zabija.
Możecie zgnieść.
Tam nic nie ma, mano. No jest akurat nunda.
Jesteś na dole?
O, futrynę też możecie zgnieść.
Chyba że idziesz tam snajperkować, a tam się nic nie dzieje śmiesznego. Czekaj, musimy znaleźć jakieś śmieszne rzeczy. O, shotgun już jest śmieszny.
Plaga się czai strasznie tam w rogu.
Chowam się przed tobą.
Masakrycznie. Masakrycznie. Plaga się cały czas czai w rogu, jakby coś knuł.
Dobra, gdzie jest ta
<laughs>
A, piesek
sprawdzarka? Chodź.
Powiedział Bladii,
No.
Elo, diabeł.
który siedział cały czas w rogu całą rundę.
Patrz.
No nie.
No ale ja byłem detektywem.
Jako detektyw.
To
Mnie cacy,
No
mogłem.
Ignacy!
nieźle.
Jako detektyw mogłem
Śmieszek tam.
Proszę
siedzieć.
A.
Jako detektyw mogłem, a Plaga
nie popychać.
No oczywiście, ja nie mówię, że nie mogłeś.
się bardzo podejrzanie zachowuje.
Kolego.
Ej, co się stało?
Dobra.
O!
Ojej, ciało
<laughs>
Manojek! A
spadło!
Zabił.
czemu ty latasz?
Okej.
A.
Plaga chyba spadł.
A!
Ej, Alien zepnął tego Skajka!
<laughs>
Zepnął Skajka!
Ale ja tak dla jaj!
Dla jaj!
No.
No.
<laughs> Jajcowałem.
Co to było?
Dla jaj, no.
Jajcowałem! A jestem w sprawdzarce. Mogę się sprawdzić.
No faktycznie.
Teraz?
Mogę się sprawdzić.
Gdzie jest sprawdzarka?
W środku.
Przykro mi, Alien.
Na środeczku.
Alien jest zdrajcą!
A kto jeszcze żyje?
Alien jest zdrajcą!
Nie jestem, sprawdź moje ciało.
Ja.
A ktoś sprawdzał ciała?
No. No nie wiem, Alien zabił, Alien...
Gdzie są ciała?
Sprawdź
Ja widziałem, że
No, chyba
ilu Manojka.
Alien zabił
nikt nie
Czekaj, tu jest...
tego.
sprawdzi tych ciał
Ja
Okej, mamy detektywa.
teraz już.
widziałem, że Alien zabił tego, więc...
Uwaga! Skaczę!
Poczekaj.
Skaczę!
Diabeuu jeszcze żyje!
Tak, gdzie jest? O, jest jeden.
No żyje!
Uuu.
Diabeł, tak.
Ej, diabeuu.
A kto jeszcze nie? A kto zginął na waszych oczach?
Ale mi śmierdzi gównem, ja od was idę. Przepraszam bardzo, ale coś tu naprawdę pachnie.
Ej, a może pieseł tu wszystkich próbuje wymanewrować w swojej pieśni
Właśnie.
Proszę cię, pieseł, najuczciwszy człowiek na
intrygi.
Zostało dwóch najgorszych oszukistów.
świecie. Ej, mogę pójść do
Bez
Ja się
sprawdzarki,
kitu.
cofam po prostu.
To chodź pieseł, idziemy do sprawdzarki.
Mogę pójść do sprawdzarki.
Jeden z nich albo we dwójkę są oszukistami.
Proszę, poczekaj.
Ja się nie chcę.
Proszę cię.
Ale skąd wy macie sprawdzarkę?
Musi to być diabeł w takim
Jest na mapie.
A kto do cholery
razie, bo on
Ja się kitram w
jeszcze żyje?
zaczął knuć.
rogu, koledzy.
Poproszę apel poległych, poproszę. W sensie, a polegli
No.
Apel poległy.
nic nie mówią. Polegli nic nie mówią.
Ej, diabeł się idzie ukryć, łobuz.
Dobra, ten żyje, to jest traitor.
No idę się ukryć, bo wy do mnie będziecie strzelać. Przecież wie...
Dobra.
Zostaw, nie strzelaj, not for dog sausage.
Alien, żyjesz jeszcze? Aha, dobra. Ej, kurwa, czy ja nie wiem, czy użyłem dobrze mocy matematyki, ale wydaje się, że jestem trochę w dupnej pozycji w takim razie.
O, powiem ci.
Każdy z was jest dla siebie w dupnej pozycji.
Aha.
Ogólnie wszyscy jesteśmy w dupie. Jeśli tylko jeden z nas jest traitorem, to będzie taki shoot-off człowieku. Uch. Jak na dzikim zachodzie.
Dobra, to...
Ty kurwo, Bladii!
Poczekaj! <laughs> O nie!
Zdradziecki psie!
No.
Kurwo, bladii XD.
Wow!
No.
Dobre.
Bladii wypił przy mnie miksturę.
Teraz już wiemy przynajmniej.
O nie!
<laughs>
Dlaczego to się nie udało?
<laughs> Jak to się mogło nie udać?
Jak?
Dobra, przynajmniej Ignacy mamy wyklarowaną sytuację.
No nie!
Tak, to przynajmniej tyle.
O kurde.
A dlaczego ty mnie nie zabiłeś, Bladeusz?
To nie tak miało być!
Obława napisała.
No bo na mnie przecież chciał.
Bo piłem wtedy, kiedy ty wbiłeś.
Poczekajcie chwilkę, muszę się wyciszyć na moment. Kurde, mam kuriera z komputerem, wiecie? Nie wiem, co zrobić.
Dobra, Ignacy, będę cię chronił, tylko gdzie ty jesteś?
Dobra, pauzuję.
Where are you?
A.
Aha, dobra, pobroniłem chyba.
Spoko.
Słyszałem spadające zwłoki, więc stawiam, że to był Ignacy.
Ciekawe, co się stało.
Obronione!
Co to było?
Co to było, co nie?
Idealnie.
Co mogło się wydarzyć?
1-0.
Where is that boy?
Prawdziwy zdrajca.
O! Who's that dog? Ja pierdolę w ogóle. No, co ma?
O, sytuacja jest bardzo niebezpieczna. Nie mam wyboru. Muszę zastosować najwyższy...
Piękny to było zaśpiewanie.
Dobra, idę się ukryć w takim razie.
To zagwizdałem.
Dziki zachód taki, że u.
Gram, gram, gram.
Diabeuu, niestety zostałeś sam.
O, co za dziurka?
I na twoje nieszczęście nie wiesz, gdzie mnie szukać. Coś czuję, że będziesz musiał umrzeć.
O, wcale, kurwa, nie wiem.
Przychodzi przez środek mapy.
Coś czuję, że masz rację.
No.
Nie wiesz, gdzie mnie szukać.
Nie wiesz, gdzie mnie szukać, mogę być wszędzie, panie diabeuu.
No, no, no.
Wszędzie
Mhm.
To nieźle.
mogę być.
Ojeju, gdzie może być Bladii? Gdzie ten piesek?
No, gdzie ja mogę być?
Gdzie jest Bladii?
Nie wiadomo.
Ojeju, jeju.
A właśnie, nie wiadomo, gdzie się ukryłem.
Where's that dog?
<laughs> Piesel wszystkich pozabijał.
Where's that dog? Na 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 na.
Nie, wyjdź za szyby. Duże kule odporną sezon. Oj, not for dog!
Uuu, nie była.
Not for dog sausage.
<laughs> Jak zwykle przebiegły.
Próbuj, może to po czym biega jest do rozbicia.
Jak zwykle skromny.
O! You so smart,
O kurde, tego nie
Podobno nie.
guy.
A, to jest...
pomyślałem! <laughs> Jakie to byłoby dobre. O, to byłoby dobre.
Jak się schował, kurde. Ajej, a mogłem na to wpaść, widzisz?
Mm.
Where's... O, who's that boy? Kto dostał w dupala? Gdzie Bladeusz jest? O nie, bo się spierdolę z tego, dobra.
Wow!
O.
Co?
Co?
Jak wjechał tam.
Szu, szu, szu.
Kurde.
O!
U.
Chodź na solo!
U.
Na solówkę dawaj.
Dobra, dobra, dobra.
Dawaj, na solóweczkę. No, oszukałeś! No diabeł, miał być...
Oszukałeś zdrajcę.
Amen.
Jak mogłeś
Dobrze.
No ładnie.
oszukać zdrajcę?
Dobre.
Ja chciałem zrobić epicką bitwę na środku, a ty i tak oszukałeś.
<laughs> No i zrobiłem!
Nie zrobiłeś, oszukałeś.
Tak, przeleciałby samolot i by was zabił, nie?
No to byłoby jeszcze śmieszniej. <laughs> Niewiarygodne. Kurde, tak zrąbałem teraz troszeczkę.
Troszeczkę.
Oh, shit!
Troszkę.
No.
No.
Ale była ładna runda, podobała mi się.
Ale to w ogóle było śmieszkowe, nie? Bo Alien zabił, będąc innocentem, zabił tego, traitora, nie?
No.
Kajka.
Sobie. Tak sobie go po prostu
Tak?
O.
zepchnął.
No.
Dla jaj.
A ja sobie chciałem wskoczyć gdzieś i spadłem sobie, będąc detektywem.
No.
Taki smuteczek.
Dobra, kolejna zwykła
Będę cię bronił, Ignacy.
Jak ktoś jest przy krawędzi, no
runda.
No.
kusi niestety.
No.
Będę cię obronię cię, Ignacy.
No niestety, kopnął mnie w zad,
Jep.
Już żyję, już żyję, już jestem zdrowy.
poleciałem.
O, to dobrze.
Cześć.
Starałem się jak mogłem, ale
Ale już się zaczęła runda.
Who's that girl?
pomściłem cię, Ignacy, to się
Widziałem, że ktoś mnie zepchnął wtedy, ale to spoko, musiałem.
Na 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 na.
To byłem ja.
Powiedziałem, że cię będę bronił i nagle słyszę takie łooo.
To dobrze. <laughs> Nie, no tak się złożyło. To, a wygrał kto? Sprawiedliwość i prawo?
No, nie, oczywiście, że tak.
Tak.
I teraz Prawo i Sprawiedliwość.
To dobrze.
O, może to brzmi źle.
Prawo
O nie.
Tak bardzo.
<laughs> jak to brzmi?
I'm the
Cześć.
Bloody?
detective.
Dobra, musimy teraz wyczaić, kto jest zdrajcą. Manoyek, czy mogę tobie zaufać?
No właśnie, ja bym się <laughs> bardziej martwił o to, czy mogę tobie zaufać.
No.
A.
Manoyek, musimy sobie ufać. To jest jedyny sposób, żeby pokonać złych zdrajców.
Snoopy?
Dobra, Manoyek, mam pomysł.
Co tam strzelanie było?
To czemu? Bo to było śmieszne.
Schowajmy się, bo tutaj jest bardzo niebezpiecznie. Chodź, Manoyek, musimy się schować.
Ja cię mam na oku.
Jezus, jak ty jesteś taki tutaj miły i taki chętny do chowania, to wiem, że tylko wejdę w to
Schowaj shotguna.
Coś jest nie tak.
Nie,
zmieszczenie
No.
Schowaj shotguna.
i
To coś
nie, nie mogę.
umrę.
Za blisko podchodzisz.
tu nie gra,
A to
Nie, nie,
coś tu nie gra.
nie jest shotgun. To jest
Manoyek, ja bym cię
Tak?
shotgun.
nigdy nie zdradził.
Nie, pompka.
Znasz mnie.
Pompka tylko.
No, to jest najlepiej na
Daj spokój.
Jestem, chodź tędy, patrz,
świecie.
Ja się wycofam.
tu nikt się nie zorientuje, że tu będziemy.
Jak ktoś
<laughs>
Nie no, ty mnie zepchniesz stamtąd.
jest miły, to coś tu nie gra.
No jak się zewnątrz, przecież tu tak wysoko nie jest.
No dobra, no to...
<laughs>
Wysoko nawet nie jest, no.
Idę po właściwego shotguna dopiero, żebyś mógł mi zaufać.
No to wskocz tam pierwszy.
No. Ej, coś tu poleciało, co to było?
No!
Co to było?
Bladii!
A, to ja amunicję wyrzuciłem, już wiem.
A.
No spokojnie, ta amunicja to...
Nie, dobra, ja idę. Bladii jest...
No chodź, Manoyek, no zaufaj mi.
No ale ty śmierdzisz na odległość.
No Manoyek, musisz mi ufać, jestem najkochańszym
Nie.
Manojek!
Ej, kto jest detektywem?
niezdrajcą, jakiego znam.
Może ja, może ja.
No.
Diabeł chyba.
Diabeł detektyw?
Diabeł, mogę go zabić po prostu?
Diabeł.
Nie, nie, nie zabijaj mnie bez
Kogo?
No Bladiego.
powodu, nie możesz.
Nie ma takich rzeczy niestety.
No. Manoyek, wiesz przecież, że jestem dobry.
Nawet mucha ma prawo do życia, także...
Patrz, Manoyek, no musisz mi zaufać po prostu, no.
No dobra. No dobrze, zaufam ci, no
To co, panie
No.
dobrze, dobrze, taki
Dobra,
detektywie, co pan
słodki jest.
Manoyek, chodź,
sądzi?
Dobra, Sky, idziemy, idziemy.
podzwiedzamy sobie trochę okolice.
Słuchajcie, nie każdy ma prawo do życia, na przykład komary nie mają prawa do życia.
Idziemy tam. Tam, tam.
Według mnie.
Dokładnie.
Kurwa!
Słyszałem, że ktoś spycha.
Nie!
Co się stało?
Ej, słyszałem, ej,
Co tam się dzieje?
Ale instant karma tu poleciała.
to Alien! To Alien zepchnął,
Widziałem Skajka.
No jak ja!
widziałem to!
Nie, to była instant karma. Chciałem zepchnąć Skajka i mnie jebło auto.
Ej! No to
<laughs>
proszę mnie tu nie
O, widzę
O
oskarżać.
twoje ciało.
nie.
Ale spadłeś na dół i też się nie mogę sprawdzić.
Po prostu Alien był w pobliżu, Alien chyba z AWP Silent
Najgorzej.
No nie!
celuje!
Ale
Tak mi się
Czekaj.
ty jesteś...
wydaje.
Ej, bezczelny chamie.
Kajek był innocent akurat, tak.
Ja jestem na górze i wszystko
Nie no mówię, że...
Bladii, jesteś traitorem
widziałem.
Manoyek,
No Bladii jest
generalnie.
Manoyek, sprawa jest
traitorem, to widać, no.
Jak się masz?
taka, że Alien celował Silent AWP, musimy współpracować z Manoyek, żeby go pokonać.
Jak, ale jest... Jaki cham z
Bez kitu,
Co?
ciebie!
Bladii, ty tak śmierdzisz.
No o nie, nie, nie,
Nieprawda, no Manoyek, już by cię dawno zabił przecież.
No na
nie, nie, nie,
Czekaj.
pewno.
nienawidzę cię, Bladii. Jak zginę, bo ktoś mnie zabije teraz, to normalnie...
O nie, to teraz zabiją cię wszyscy, bo na siebie wyrok skazałeś właśnie.
Nie, nie zrobił nic tego takiego.
Dlaczego ja?
Ja mu ufam na przykład.
No gdzie jest Bladii?
Ja bym mu zaufał. On shotguna w ręku, ufam wszystkim.
No bo współpracujesz pewnie z nim, czyli Ignacy i Alien.
Jezu, Bladii.
Ja
Zobacz, pokaż
No, nie
Co?
pierdolę.
mi shotguna.
No mogę go zabić.
wierzę, no co ty robisz?
To jest zwykły rifle,
Najgorszy
No nie.
ziom.
człowiek.
Nienawidzę was.
No wszystkich podejrzewa.
Manoyek, musimy współpracować, bo widzę, że wszyscy przeciwko nam.
Teraz do mnie strzela ktoś i to nie jest
Ej, czekaj, ktoś z góry, ktoś z góry,
Faktycznie.
snajperka.
ktoś z góry walił do ciebie.
A, z góry walą. No.
O, z góry, czyli na górze są źli
Zaraz.
Tak, tak, no.
ludzie.
Ja pierniczę, zabijcie Bladiego, błagam.
O, broń z kotem.
Nie, nie, nie.
Dobra, biorę kota.
O, masz moją pusię, Ignacy.
Proszę mnie nie
Wziąłem
Jezu, jak dobrze.
zabijać.
razem pusie.
Dobra, Manoyek, musimy współpracować, chodź.
To nie zła pusia.
Okej.
Boże, biedna pusia, tyle czasu sama.
A kto Dobra.
Mam już pusie. Mam już pusie, stary.
Szybko, Manoyek, musimy się tu schować, tutaj będzie
<laughs>
Dobra, dobra, chowajmy się tutaj szybko.
bezpieczniej trochę.
Ale ja, kurwa, do mnie strzela, co za
Tu nas nikt nie znajdzie.
Ale niezła kryjówka.
pajacy, jak ja ich nie lubię, no.
Ej, ktoś na górze strzelał, musimy wyczaić ich i zabić.
O Jezus. Jezus, dobra, już zdycham. Jestem na otwartej przestrzeni.
Czyli, ej, może Plagus, bo w sumie się nie odzywa przez całą rundę.
Ta plaga pewnie do mnie wali. Ktoś do mnie wali, ja nawet nie widzę skąd.
Nieprawda.
O, to nieprawda brzmiało jakby...
Gdzie ty jesteś, Ignacy?
Tak, to ja jestem.
Zaraz zdycham.
<laughs> Bladii.
<laughs>
Zaraz zdycham. No i już, padłem. Dzięki.
Powiedział, jakby był traitorem.
Przepraszam, że tak długo.
Dobra, sprawa jest taka, że Manoyek, że mamy najgorszą sytuację z możliwych. Musimy tu zostać na zawsze, bo wyjście jest niebezpieczne.
No i widzicie, tak wam kurczę wyszło oszukiwanie, że ktoś jest winny.
Ajaj.
No nie.
Manoyek, nie wychylaj się, bo plaga cię zabije.
Nie boję się. Wolę zginąć z rąk plagi niż fałszywego przyjaciela.
Nieprawda, jestem przyjacielem.
O, mocne słowa jak na dziesięciolatka.
Uuu.
Poszło.
<laughs>
A gdzie jest ten twój fałszywy przyjaciel?
Dobra, Manoyek, o nie, chcą mnie zabić.
O, ktoś umarł.
Co?
Alien zginął?
Tak. Znaczy słyszałem spadające ciało i... O nie!
Dobra, szybko, musimy się przemieszczać. Nie mamy za dużo czasu, bo zaraz nas zestrzelą.
Nie no, jak się naprawdę okaże, że Bladii nie był zdrajcą, to przecież...
Szybko!
No nie wiem.
No
Szybko!
Po same kule wezmę.
nieźle.
<laughs>
Co?
Szykuj gardło, mordo.
Dobra, chodź tu, Manoyek, szybciutko. Sprawa jest taka, że mamy najgorszą sytuację ze wszystkich.
O!
Ludzie umierają i tylko my zostaliśmy przy życiu.
Coś mnie uderzyło.
Musimy się ukryć.
Ty próbowałeś mnie zepchnąć w to.
Tędy! Nie, kiedy ci próbowałem zepchnąć?
No, coś mnie uderzyło.
To nie ja.
Za 5 HP.
Dobra, tutaj gdzieś jest coś miga.
O, Alien był traitorem.
Ciężka ręka Bladiego.
Ej, tam są jakieś... Nie wierzę ludzi!
Nie, no bez jaj.
To kto szykuje gardło teraz?
O.
Kto szykuje gardło?
Bladii, ty nie
<laughs>
No nieźle.
byłeś tym?
No, nie wiem.
Nie, nie byłem.
Co? No to
Ej,
To niezłe
Sorry.
nieźle.
gardło.
śmieszne by było.
Alien Plaga. Alien Plaga.
Ej, śmieszne by było, gdyby tak by ty go wskrzeszasz, a to nagle jeb, samolocik.
Dobre połączenie.
To
<laughs>
No, wyczekałem
wow.
Dlaczego instant karma
samolocik.
A jak ty, Alien, zginąłeś, powiedz?
zawsze działa? To jest takie...
Samolocik?
Tak.
A, okej, samolocik jest przesrany.
Tego głupiego pojazdu.
Niebezpieczne samolociki są.
Jezu, Bladii.
Najgorsze jest to, że nie idzie tego wyczuć, kiedy one jadą.
Widzisz?
No.
No, bo to wiesz, to jest jak na autostradzie, no nie wyczujesz, kiedy auto nadjeżdża.
No nie wyczujesz momentu akurat,
No.
No
No.
dopiero poczujesz, jak cię pierdoli.
tak.
To nieźle.
<laughs> Ale to była bardzo fajna runda.
No.
Muszę przyznać. To
To prawda.
Nie wiem.
co, ostatnia rundka?
Ostatnia możemy
Ostatnia rundka.
Tak, tak.
Ostatnia.
robić.
No. Walnął to walnął, no co
O, cześć.
Widzisz?
drążyć.
Widzisz? Widzisz, Manoyek? Mogłeś mi zaufać od samego początku.
Nie no, Bladii, przepraszam, ale no naprawdę byłem przekonany, że jesteś zły.
Nie dziwię się.
Teraz to naprawdę bierzesz po same kule, stary. Teraz już się nie wykręcasz.
No, to już...
To jest tak zwane balls deep situation, także masz przerąbane.
Już się nie wykręcisz.
To teraz nie jeżdżę na żadne te eventy, żeby...
Akredytacji nie przyjmiesz już.
Dobra. To teraz kto chce zostać moim przyjacielem dzisiaj?
Ja chcę.
Ja bym chciał, bo jestem detektywem.
Dzisiejszej rundzie?
Ej, ma...
No, ja chcę zostać przyjacielem traitora.
O, jesteś detektywem Manoyek?
Tak. A co?
No.
Jestem innocentem.
To?
Zostać przyjacielem traitora?
Ej, ktoś poleciał, ktoś leciał chyba.
Znowu ktoś?
Ktoś już leciał?
Co się stało?
Skaje!
No nie gadajcie, że znowu ktoś pofrunął.
Jest!
Ja jebic.
Co?
Ej, musimy to zbadać. Ktoś leży martwy. Idę to zbadać.
Nie, nie, on po prostu nie przeskoczył do mnie z tej, a ja jestem detektywem, więc...
Aha, <laughs> dobra.
A.
Nie doskoczył.
No i...
Fajne miejsce, co?
Dobre.
Siemano. <laughs> Tak właśnie patrzy, co ty świrujesz?
Patrzę z tego miejsca, można fajnie strzelać do ludzi, nie będą wiedzieli, gdzie jestem.
Uuu.
Sprawdzam. Oj!
Pomyślałeś o tym?
Skajek był
No.
O Jezus Maria,
zdrajcą, czyli zabił go.
Serio?
jaka przegrana runda.
Tak.
O.
Czyli by mnie zabił.
Czyli krótko mówiąc, czyli pozbędę się po prostu jego ciała i nigdy już nie będzie miał.
To prawda, pozbądź się jego ciała.
O, udało się.
Nie wiem, tego ciała, spoko.
Życia.
A, uważam, że Automatycznie powinien być niewinny, bo pozbyłem się jego ciała.
To prawda, to cię
No.
Takie
kwalifikuje jako w miarę niewinny.
A?
próbowanie
Nie. Się?
O, cześć, Mano.
oczyszczenia swojego imienia.
No, no.
Bladii, to w takim razie ja bym się chciał z tobą przypływać.
A gdzie ty mnie widzisz?
Ja cię widzę, Mano. Możemy być przyjaciółmi.
O, winda.
To jest winda. Ale pojechałeś mi, dobra, taki
A gdzie ty mnie widziałeś?
No
kumpel, dobra.
No
tu jestem, patrz.
Braci
chodź, już zaraz przyjdę,
Aha, no
się jednak traci,
naprawdę.
dobra, no to chodź, to cię sprawdzę, jakbyś
rozumiem, no.
Idę po pusie, bo ty
Dobrze.
chciał być przyjaciół.
tam pusie znalazł i
Ja się
A, tam jest
chcę mieć tą pusię,
boję tu
pusia, no jest
no.
skakać.
pussycat. O, tam
O, jest
Tutaj.
są.
alien, dobry alien.
Hej, hej, hej,
Panowie,
Można tobie
ja.
bo plaga do mnie idzie, a
zaufać?
O, pusiunia.
jestem w rogu, więc w razie co wiecie, co się stanie,
Nic ci nie zrobię. Mam crowbara, patrz.
Nie zrzucisz, nie zrzucisz mnie, alien,
okej?
Już
prawda?
Hejka.
miałem...
O nie, tylko
Co ty
Oj, oj,
nie
rzuciłeś?
oj.
Ignacy z jego pompką.
Co to jest?
D na
No
To jest bardzo
skan.
właśnie.
O, to jest pompa
podejrzane.
Poważ!
Właśnie. To jest po...
prawdziwości i przyjaźni.
To nie to
Ej.
O!
No nie
jest.
Pompa
I Ignacy
wiem.
of friendship?
ma shotguna zdrady.
A wiecie, co jeszcze mam, chłopaki, tutaj?
Idź stąd, idź tam,
Patrzcie, patrzcie, co jeszcze mam.
To nie jest to, ale
idź tam.
Patrzcie, jeszcze mam to.
wybaczam ci.
A to jest najśmieszniejsza rzecz świata.
To nie jest to?
Nie, to nie to.
<laughs> Zobaczycie.
O, tu jest karta.
To jak ja? To muszę kupić to, tak?
Patrzcie. Cimuch! A, nie było.
Tak, to się nazywa
Ej,
A w którym się
ten.
wiecie co?
kupuje?
Bardzo zabawnie, ale
Ej,
Na C masz kupowanie.
nadal ci nie ufam.
Ignacy ma pompkę zdrady. Mi się
Nie, to jest pompka
Wiem.
wydaje, że to jest...
zaufania.
To schowaj się.
Myślisz, że powinniśmy to rozwiązać szybko?
Powinniśmy uciekać stąd szybko, zanim
Na C, no.
Czekaj,
zostanie
O,
To jest pompka
późno.
czekaj, czekaj.
pa.
zaufania.
Nie
Cześć!
Zielone.
uciekaj ode mnie, Bladii!
Nie pchaj mnie, Bladii!
Diabeł, posuń się.
To jest pompka zaufania.
Posuń się, posuń się, posuń się.
Dobrze, już jestem posunięty.
Uważajcie.
No dobra.
Uważajcie.
Jesteś posunięty?
Gdzie oni są?
Uważajcie.
Nie wiem.
Możemy zabić wszystkich i wtedy będziemy wygranymi.
Nie, Ignacy, nie wolno.
W sumie tak.
Dlaczego nie wolno?
Nie, proszę, proszę nie.
Panowie, od razu mówię wszystkim, że plaga jest niewinny, żeby nie było
Jestem za wami.
A ja
potem.
O, widzę ich,
Czemu?
też jestem niewinny.
patrz. Są tam na dole.
O, sprawdziłeś go?
Czyli krótko. Ej,
Tak.
Elo.
Ignacy, nie podoba mi się to, że idziesz za mną.
Dlaczego? Ale co jeszcze zrobiłem?
Wprowadzę zamieszanie, co?
To co,
Jestem czarnego koloru.
Diabeł!
plaga, zabijamy wszystkich?
O Boże, zabijają!
Wygraliśmy!
Brawo!
Da.
Dlaczego go zabiliście, diabeła?
Radom, kurwa, hit.
Bo był tym.
Ja cię kręcę, no.
To było wprowadzanie zamieszania.
To był random, ziom.
W moją głowę, kurwa?
Aha.
No.
Byliśmy sprawdzeni, więc miał prawo.
Tam już jest za bardzo pomieszane.
Nie, my wiedzieliśmy, że został jeden zdrajca i my jesteśmy niewinni, więc postanowiliśmy was zabić.
Zastrzeliłeś po prostu. To ja byłem najbardziej zdradliwy w tej okolicy.
Skajek, następnym razem nie siedź, kurwa, na środku autostrady, to będzie łatwiej wygrać, okej?
No dobra, chyba kończymy już, co nie? Tym
Tak jest.
Kończymy, no możemy
akcencikiem.
No.
dzisiaj skończyć.
No.
Dobra, elo, elo.
Cześć.
Papatki.
Elo.
To co, jeszcze się potem...
Siemanko.